Marvis Mobile Homes. Całoroczne domki letniskowe. U nas luksus jest standardem.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
No myślę, że to my jesteśmy dzisiaj bardziej wygrani, bo to my jechaliśmy na wyjeździe. E, cały mecz pro, prowadziliśmy, czy, czy był on bardzo na styku. E, no szkoda tych biegów nominowanych, e, ale, ale to tak jak powiedziałem, to my dzisiaj jesteśmy bardziej zwycięzcy, bo to my jedziemy do domu. E, no, przepraszam, e, będziemy tutaj e, ten rewanż rozgrywać w domu, e, także sprawa bonusu e, jest na naszą korzyść.
Okej, jak ty się dzisiaj czułeś tutaj w Lesznie na torze, na którym się wychowałeś?
E, no nie tylko ja się tu wychowałem, e, tak szedłem e, z Przemem e, do kibiców po meczu i Przemo do mnie mówi, kurczę, jak się dobrze tutaj wracać. E, to samo uważam ja. E, fajnie się pościgać na torze, na którym się wychowałeś.
Za tydzień kolejny ważny mecz dla nas, dla całej drużyny. Yy, I sportowo, i emocjonalnie, bo derby ziemi lubuskiej. Jakie przygotowania do tych zawodów?
E, no to, moje, to będą moje pierwsze derby e, ziemi lubuskiej, także e, dzisiaj, dzisiaj jeszcze e, żyjemy tym meczem, odpoczywamy, ale od przyszłego tygodnia bierzemy się ostro do pracy, e, żeby pokazać się jeszcze z lepszej strony jak dzisiaj.